Stanisław Kowalski, 70-letni mężczyzna o zmęczonych, ale wciąż bystrych oczach, siedział na zimnej ławce przed monumentalnym budynkiem Sądu Okręgowego w Warszawie. Jego dłonie, pokryte siecią zmarszczek i piegów starczych, drżały lekko. Nie ze strachu, ale z wieku i ciężaru wspomnień, które nosił w sobie przez dziesięciolecia. Na piersi jego starego, ale starannie wyprasowanego munduru błyszczały odznaczenia wojskowe. Krzyż Virtuti Militari, medal za Warszawę, odznaka Armii Krajowej. Przechodząc obok niego, ludzie rzucali mu spojrzenia pełne politowania, obojętności, a czasem nawet lekceważenia. Młodzi ludzie w eleganckich garniturach patrzyli na niego jak na relikt przeszłości, który nie pasuje do nowoczesnego świata. Nikt z nich nie wiedział, że ten skromnie ubrany staruszek kiedyś bronił Polski z bronią w ręku, walczył na barykadach Powstania Warszawskiego, budował ten kraj z gruzów po wojnie. Dziś, w swoje 70. urodziny, miał stawić się przed sądem w sprawie, która mogła odebrać mu ostatnią godność i oszczędności życia. Jego sąsiedzi, młodziutko małżeństwo z miasta, pozwali go o rzekome naruszenie granicy działki przy budowie płotu. Stanisław wiedział w głębi serca, że prawda jest po jego stronie, ale czy w dzisiejszych czasach ktoś zechce wysłuchać starego człowieka? Wstał powoli z ławki, jego kolana zatrzeszczały, poprawił swój mundur z godnością i ruszył powolnym krokiem w stronę wejścia do budynku sądu, gotowy na kolejną bitwę w swoim długim, pełnym walki życiu. Rozdział drugi. Sala sądowa. Sala rozpraw numer 15 była zimna, sterylna i przepełniona atmosferą urzędowej obojętności. Wysokie okna wpuszczały blade światło październikowego poranka, które padało na ciemne drewniane ławy i marmurowe posadzki. Sędzia Anna Nowak, kobieta po czterdziestce, o ostrych rysach twarzy i krótko ściętych włosach, przeglądała grubą teczkę dokumentów z widocznym znudzeniem i rutynową precyzją. Jej okulary w złotych oprawkach odbijały światło, gdy przerzucała kolejne strony akt sprawy. Prawnicy strony przeciwnej, dwaj elegancko ubrani mężczyźni w drogich garniturach z najlepszych krawiców, siedzieli przy polerowanym stole, szeptając między sobą z pobłażliwymi, pewnych siebie uśmiechami. Ich teczki skórzane i najnowsze laptopy kontrastowały z prostotą, z jaką przyszedł Stanisław. Stary weteran zajął miejsce na twardej drewnianej ławie, czując się jak intruz we własnym kraju, jak obcy w miejscu, które miało reprezentować sprawiedliwość. Jego adwokat z urzędu, mecenas Tomasz Wiśniewski, 26-letni prawnik świeżo po aplikacji adwokackiej, nerwowo przestawiał papiery swoim trzęsącymi się rękami. To była jego pierwsza poważna sprawa, a presja była ogromna. Sala powoli wypełniała się ludźmi, głównie ciekawskimi emerytami, którzy przychodzili na rozprawy jak na spektakl, kilkoma dziennikarzami lokalnej prasy szukającymi materiału na artykuł i studentami prawa, którzy obserwowali postępowanie w ramach praktyk. Niektórzy rozpoznali odznaczenia na piersi Stanisława, ale większość widziała w nim jedynie kolejnego upartego staruszka, który nie potrafi pogodzić się z sąsiadami. Kiedy sędzia Nowak weszła na salę swoim charakterystycznym, stanowczym krokiem, wszyscy obecni wstali zgodnie z protokołem sądowym. Rozpoczynała się sprawa, która miała pokazać, jak bardzo współczesne społeczeństwo zapomniało o swoich bohaterach i jak łatwo można zdeptać godność człowieka, który oddał życie służbie ojczyźnie. Rozdział trzeci. Oskarżenia. Pełnomocnik sąsiadów Stanisława, mecenas Marek Kowalczyk, mężczyzna po 50, o reprezentacyjnej sylwetce i głosie wytrawnego mówcy, rozpoczął swoją przemowę z teatralną gestykulacją godną sceny narodowej. Jego głos wypełniał całą salę, gdy prezentował Stanisława jako upartego, złośliwego staruszka, który celowo i z premedytacją narusza granice cudzej własności, budując płot siatowy o całe 5 centymetrów za daleko w stronę działki swoich młodych sąsiadów. W jego wypowiedziach sprawa ta stawała się monumentalnym konfliktem prawnym, który rzekomo wymagał natychmiastowej i przykładnej interwencji wymiaru sprawiedliwości. Z profesjonalną wprawą pokazywał barwne zdjęcia satelitarne, szczegółowe plany geodezyjne wykonane przez uprawnionego rzeczoznawcę, pomiary wykonane najnowocześniejszymi narzędziami elektronicznymi. Cytował kolejne paragrafy kodeksu cywilnego, ustawy o planowaniu przestrzennym, przepisy dotyczące granic działek. Sala słuchała z uwagą jego retoryki. Niektórzy obecni kiwali głowami z aprobatą, inni robili notatki. Mecenas Kowalczyk z dramatyczną pasją mówił o rażącym naruszeniu prawa własności, o uporze i złośliwości oskarżonego, o systematycznym terroryzowaniu młodego małżeństwa i potrzebie wymierzenia przykładnej kary finansowej. Przedstawiał zdjęcia płotu, który rzekomo szpeci krajobraz i obniża wartość nieruchomości w całej okolicy. Sędzia Nowak notowała pilnie każde jego słowo, a jej twarz nie wyrażała żadnych emocji ani sympatii dla żadnej ze stron. Dla wszystkich zebranych w sali Stanisław był już praktycznie winny. Pozostało tylko wymierzyć mu odpowiednio dotkliwą karę i zmusić do kosztownego przeniesienia płotu. Nikt nie zadał sobie trudu, by poznać prawdziwą historię życia tego człowieka, siedzącego samotnie na ławie oskarżonych, by zastanowić się, kim naprawdę jest i co przeżył w swoim długim życiu pełnym poświęceń dla kraju. Rozdział czwarty. Obrona. Młody adwokat Stanisława, mecenas Tomasz Wiśniewski, wstał niepewnie ze swojego miejsca, czując na sobie spojrzenia całej sali i ciężar odpowiedzialności za los swojego klienta. Był to jego pierwszy poważny przypadek po zdaniu egzaminu adwokackiego, a presja była ogromna, szczególnie w starciu z doświadczonym mecenasem Kowalczykiem. Jego głos drżał lekko na początku, gdy próbował przedstawić wersję zdarzeń swojego klienta, Ale z każdym słowem nabierał pewności siebie. Tłumaczył sędziemu i zebranym, że Stanisław mieszka w tym samym domu już od 40 długich lat, że sporny płot stoi dokładnie w tym samym miejscu od co najmniej 3 dekad, że jego lokalizacja nigdy wcześniej nie budziła żadnych zastrzeżeń sąsiadów ani instytucji państwowych. Z drżącymi rękami pokazywał stare, żółte od czasu fotografie z lat 80., oryginalne dokumenty kupna nieruchomości sprzed dekad, odręczne świadectwa sąsiadów z tamtych lat, którzy potwierdzali, że płot zawsze stał w tym miejscu. Prezentował również ekspertyzę techniczną wykonaną przez niezależnego geodetę, która wykazywała, że granice działek nie zostały naruszone. Ale jego argumenty, choć logiczne i poparte dowodami, brzmiały słabo i nieprzekonująco w porównaniu z profesjonalną, teatralną prezentacją strony przeciwnej. Sala była wyraźnie po stronie oskarżycieli, a atmosfera stawała się coraz bardziej wroga wobec Stanisława. Mecenas Wiśniewski próbował desperacko przedstawić swojego klienta jako zasłużonego obywatela, wzmiankował z szacunkiem o jego wojennych odznaczeniach, o latach służby dla kraju, ale sędzia Nowak przerwała mu niecierpliwie, stukając długopisem o blat. Proszę się trzymać meritum sprawy i nie odbiegać od przedmiotu postępowania, powiedziała chłodnym, urzędowym tonem. Stanisław, siedząc na ławie, poczuł, jak jego ostatnie nadzieje na sprawiedliwość gasną jak świeca na wietrze. Nawet jego własny, młody obrońca nie potrafił przekonać sali do jego racji. Historia jego życia, poświęcenia i ofiary złożone na ołtarzu ojczyzny nie miały tu żadnego znaczenia. Liczyły się tylko suche centymetry, zimne paragrafy i bezwzględna litera prawa. Rozdział 5. Kpiny. W trakcie 15-minutowej przerwy w rozprawie atmosfera w sali stała się jeszcze bardziej nieprzyjazna i upokarzająca dla Stanisława. Grupa młodych prawników, aplikantów i stażystów, którzy przyszli obserwować postępowanie, zgromadziła się w rogu sali i zaczęła żartować na jego temat, wymieniając złośliwe uwagi o dziadku, który nie potrafi zmierzyć płotu i żyje w przeszłości. Ich głośny śmiech i chichot roznosił się po całej sali jak fala, a Stanisław czuł, jak płonie mu twarz ze wstydu i upokorzenia. Niektórzy obecni również zaczęli szeptać i chichotać, wskazując palcami na jego wojskowe odznaczenia i stary mundur. Pewnie kupił je na targu staroci za 5 złotych. Usłyszał jedną z uwag wypowiadaną przez młodego mężczyznę w modnej marynarce. Inna osoba, elegancka kobieta w średnim wieku, stwierdziła głośno, aby wszyscy słyszeli: te stare dziadki zawsze myślą, że wszystko im wolno, bo kiedyś coś tam robiły. To przeszłość, trzeba żyć teraźniejszością. Ktoś inny dodał: Pewnie ma demencję i nie wie, gdzie stawia ten płot. Stanisław siedział nieruchomo jak posąg, ale jego oczy wypełniły się łzami. Nie z powodu osobistych ataków i złośliwości w jego stronę, ale z powodu bolesnej świadomości tego, jak bardzo jego ukochany kraj zapomniał o tych, którzy za niego walczyli, krwawili i umierali. Czuł się jak obcy we własnej ojczyźnie, jak niepotrzebny relikt epoki, która przeminęła bezpowrotnie. Jego młody adwokat, mecenas Wiśniewski, próbował go pocieszyć, kładąc rękę na ramieniu, ale widać było, że sam jest głęboko zakłopotany całą sytuacją i nie wie, jak bronić się przed falą społecznego potępienia. Sala sądowa, która powinna była być świątynią sprawiedliwości, zamieniła się w arenę publicznego upokorzenia, gdzie honor i godność starszego człowieka stały się źródłem taniej rozrywki dla znudzonych obserwatorów. Rozdział 6. Rozpacz. Stanisław Kowalski poczuł w tej chwili, że cały świat, za który kiedyś walczył, zwraca się przeciwko niemu z bezlitosną siłą. Siedząc w tej zimnej, marmurowej sali sądowej, otoczony wrogością i pogardą, przypomniał sobie inne czasy, gdy w wieku zaledwie 20 lat jako młodziutki chłopak walczył w szeregach Armii Krajowej przeciwko niemieckiemu okupantowi. Pamiętał zapach prochu, krzyki rannych, zimne noce spędzone w ruinach Warszawy podczas powstania. Wspominał, jak ryzykował życiem dla wolności Polski, jak po wojnie przez dziesięciolecia budował ten kraj z gruzów, pracując jako inżynier przy odbudowie zabytkowej starówki. A teraz, na stare lata, po wszystkich poświęceniach i ofiarach, traktowano go jak zwykłego przestępcę, jak człowieka, którego należy ukarać i upokoryć. Jego szerokie ramiona, które kiedyś dźwigały broń w obronie ojczyzny, opadły bezwładnie, a siwa głowa bezwiednie skłoniła się ku dołowi w geście rezygnacji. Czuł się niewiarygodnie stary, zmęczony życiem i całkowicie zapomniany przez społeczeństwo, któremu poświęcił najlepsze lata swojego życia. Odznaczenia na jego piersi, które kiedyś były powodem do dumy i szacunku, teraz wydawały się ciężkim brzemieniem, przypomnieniem o czasach, które minęły bezpowrotnie. Może rzeczywiście był już tylko upartym, krnąbrnym staruszkiem, który nie potrafi pogodzić się z nowymi czasami? Może jego czas minął na zawsze i należy mu się tylko pogarda współczesnego świata? W głębi duszy wiedział, że jeśli przegra tę sprawę, będzie musiał zapłacić wysoką grzywnę, ponieść koszty sądowe i przenieść płot, wydając na to swoje ostatnie oszczędności. Ale nie chodziło mu o pieniądze ani nawet o ten nieszczęsny płot. Chodziło o coś znacznie ważniejszego, o godność człowieka, o szacunek, na który zasługiwał po latach wiernej służby dla ojczyzny. Stanisław zamknął oczy i po raz pierwszy od wielu lat poczuł prawdziwą, głęboką rozpacz, która wdzierała się w jego serce jak zimny nóż. Rozdział 7. Nieoczekiwany gość. Nagle, w kulminacyjnym momencie rozprawy, drzwi sali sądowej otworzyły się z głośnym, metalicznym trzaskiem, który przerwał wszystkie rozmowy i sprawił, że każda osoba obecna w pomieszczeniu odwróciła głowę w kierunku wejścia. W progu stanął wysoki, reprezentacyjny mężczyzna w nienagannym mundurze generalskim Wojska Polskiego. Jego postawa była dumnie wyprostowana, a na twarzy malowała się żelazna determinacja i powaga sytuacji. To był generał dywizji Andrzej Zawadzki, 50-letni dowódca garnizonu warszawskiego, człowiek o nienagannej reputacji i ogromnym szacunku w wojskowych kręgach. Szedł powoli przez środek sali swoim charakterystycznym, wojskowym krokiem, a jego błyszczące buty stukały rytmicznie o marmurową podłogę, odbijając się echem od wysokich ścian. Wszyscy obecni wstrzymali oddech. Nikt absolutnie nie spodziewał się takiego gościa w tej pozornie błahej sprawie cywilnej. Generał miał około 50 lat. Jego mundur był nieskazitelnie wyprasowany i perfekcyjnie dopasowany, a na piersi błyszczały liczne odznaczenia. Krzyż Komandorski Orderu Odrodzenia Polski, medal za długoletnią służbę, odznaka Sił Powietrznych. Jego obecność natychmiast i dramatycznie zmieniła całą atmosferę panującą w sali. Prawnicy przestali śmiać się i żartować. Sędzia Anna Nowak wyprostowała się na swoim fotelu i spojrzała z zaskoczeniem, a nawet dziennikarze podnieśli aparaty fotograficzne, wyczuwając, że może wydarzyć się coś niezwykłego. Stanisław podniósł powoli głowę i spojrzał na generała z ogromnym zaskoczeniem, nie wiedząc, kim jest ten człowiek i dlaczego przyszedł akurat tutaj. Nie miał pojęcia, że generał przybył tu nie bez konkretnego powodu. Generał Zawadzki zatrzymał się dokładnie w geometrycznym środku sali i powoli, uważnie rozejrzał się po wszystkich zebranych, jakby oceniał sytuację przed podjęciem decyzji. Rozdział 8. Prawda o bohaterze. Generał Zawadzki poprosił sędzię Nowak o pozwolenie na zabranie głosu w tej sprawie, co spotkało się z jej zaskoczonym, ale grzecznym przyzwoleniem. Jego głos był głęboki, mocny i władczy. Wypełnił całą salę z taką siłą, że każda osoba obecna mogła usłyszeć każde słowo. Z wojskową precyzją i doskonałą znajomością faktów zaczął opowiadać o człowieku, którego doskonale znał z dokumentów archiwalnych, relacji historyków i świadectw weteranów, o Stanisławie Kowalskim. Mówił o tym, jak w sierpniu 1944 roku, jako zaledwie dwudziestolatek, Stanisław walczył w Powstaniu Warszawskim w batalionie Kiliński, jak przez dwa długie miesiące bohatersko bronił barykad na Starym Mieście, jak z narażeniem własnego życia pomagał rannym powstańcom i cywilom. Sala słuchała w absolutnej, grobowej ciszy, jakby zamarła w oczekiwaniu. Generał kontynuował swoją relację, opowiadając o tym, jak po upadku powstania Stanisław dostał się do niemieckiej niewoli, jak przeszedł przez piekło obozów koncentracyjnych, ale nigdy nie złamał się ani nie zdradził tajemnicy organizacji. Po wojnie, jako wykwalifikowany inżynier, pomagał odbudowywać ze zniszczeń stolicę Polski, Pracował przy rekonstrukcji zabytkowej starówki, która dziś jest dumą Warszawy i wpisana na listę UNESCO. Generał przedstawił zebranym pełen życiorys tego niezwykłego człowieka, dziesięciolecia pracy społecznej, pomoc potrzebującym rodzinom, wychowanie trojga wykształconych dzieci, które służą dziś Polsce w różnych dziedzinach. Pokazał również oryginalne dokumenty z archiwów wojskowych, które jednoznacznie potwierdzały, że sporny płot rzeczywiście stoi w tym samym miejscu od ponad 40 lat i nigdy nie naruszał granic działki. Sala była w totalnym szoku. Ten uporny staruszek, krnąbrny dziadek, okazał się być autentycznym bohaterem wojennym, zasłużonym obywatelem i człowiekiem o nieskazitelnej reputacji. Sędzia Nowak patrzyła na Stanisława z wyrazem głębokiego zmieszania i skruchy na twarzy, a prawnicy oskarżającej strony przestali się uśmiechać i zaczęli nerwowo przerzucać dokumenty, szukając jakiejś drogi odwrotu. Rozdział 9. Hańba narodu. Generał Zawadzki jednak nie skończył na suchym przedstawieniu faktów historycznych. Jego głos stał się jeszcze bardziej dobitny, pełen emocji i pasji, gdy zwrócił się bezpośrednio do wszystkich zebranych w sali. Mówił z bólem o hańbie, jaką sprowadza na cały naród traktowanie swoich bohaterów jak zwykłych przestępców, o tym, jak łatwo społeczeństwo zapomina o poświęceniach tych, którzy walczyli o wolność Polski. Wskazał palcem na grupę młodych prawników, którzy wcześniej śmiali się bezlitośnie z Stanisława. Szanowni panowie śmieją się z człowieka, który walczył o to, żeby mogli państwo żyć w wolnym kraju, chodzić do szkół, studiować prawo i prowadzić własne kancelarie, powiedział z goryczą i żalem w głosie. Jego słowa spadały na salę jak razy młota. Każde z nich trafiało prosto w sumienia obecnych. Opowiedział o tragicznej sytuacji wielu polskich weteranów, którzy cierpią w samotności i zapomnieniu, o tym, jak współczesne społeczeństwo systematycznie traci pamięć o swoich obrońcach i bohaterach, skupiając się tylko na materialnych sprawach. Mówił o obowiązku każdego Polaka wobec tych, którzy poświęcili się dla ojczyzny. Sędzia Anna Nowak była wyraźnie głęboko poruszona jego słowami. Jej ręce drżały wyraźnie, gdy próbowała notować wypowiedź generała, a na jej twarzy malowała się mieszanina wstydu i żalu. Dziennikarze obecni na sali pisali gorączkowo w swoich notesach, zdając sobie sprawę, że są świadkami czegoś absolutnie wyjątkowego, co może zmienić społeczną debatę o weteranach. Atmosfera w sali całkowicie i nieodwracalnie się zmieniła, z kpiarskiej, obojętnej i wrogiej na przepełnioną głębokim szacunkiem, wstydem i refleksją nad własnym zachowaniem. Stanisław siedział jak zahipnotyzowany, nie mogąc uwierzyć w to, że w końcu ktoś stanął w jego obronie i przypomniał wszystkim, kim naprawdę jest i na co zasługuje. Rozdział 10.
Gest szacunku. To, co stało się w następnej chwili, na zawsze zostało wyryte w pamięci wszystkich obecnych w sali i stało się symbolem, o którym mówiono przez lata. Generał Zawadzki, po zakończeniu swojej przemowy, podszedł powoli i dostojnie do miejsca, gdzie siedział Stanisław. Przez długą chwilę patrzyli sobie głęboko w oczy, młodszy oficer i starszy weteran, rozdzieleni latami i różnymi wojnami, ale połączeni nierozerwalnymi węzłami służby dla tej samej ojczyzny. W oczach generała była widoczna głęboka czci i szacunek, w oczach Stanisława niedowierzanie i wzruszenie. Nagle, ku absolutnemu zaskoczeniu wszystkich obecnych, generał Zawadzki powoli ukląkł na jedno kolano przed Stanisławem, wykonując najwyższy możliwy gest szacunku wobec starszego kolegi z broni. Sala zamarła w absolutnej, świętej ciszy, jakby czas się zatrzymał. Pozwoli pan, że w imieniu całej współczesnej armii polskiej oddam panu należny honor i szacunek za służbę ojczyźnie, powiedział generał uroczystym, pełnym emocji głosem i wykonał perfekcyjny salut wojskowy. Stanisław poczuł, jak gorące łzy napływają mu do oczu i płyną po zmarszczonych policzkach. To było coś nieskończenie więcej niż zwykły gest szacunku. To było publiczne przyznanie, że jego poświęcenie, cierpienie i służba nie poszły w zapomnienie, że ktoś pamięta i docenia jego ofiary. Cała sala, jakby porwana spontanicznym odruchem sumienia, wstała jak jeden mąż. Nawet ci ludzie, którzy jeszcze przed chwilą śmiali się z niego bezlitośnie, teraz stali w milczeniu z głowami pochylonymi ze wstydu i skruchy. Sędzia Anna Nowak również wstała ze swojego wysokiego fotela. Jej oczy były wilgotne od łez. W tej jednej historycznej chwili wszyscy zebrani zrozumieli, że są świadkami czegoś absolutnie wyjątkowego. Aktu sprawiedliwości historycznej, który przywrócił honor tam, gdzie został zapomniany i zdeptany przez obojętność. Rozdział 11. Sprawiedliwość. Po tym niezwykłym, wzruszającym geście atmosfera w sali sądowej całkowicie i nieodwracalnie się zmieniła. Sędzia Anna Nowak ogłosiła przerwę na naradę, ale wszyscy obecni już wiedzieli, jaki będzie ostateczny wyrok w tej sprawie. Prawnicy strony przeciwnej, mecenas Kowalczyk i jego zespół, próbowali desperackie ratować swoją zawodową reputację i wizerunek, wycofując część najcięższych zarzutów i próbując minimalizować wagę całej sprawy, ale było już zdecydowanie za późno na takie manewry. Opinia publiczna, świadkowie zdarzenia i media odwróciły się od nich całkowicie i bezwzględnie. Dziennikarze obecni na sali bombardowali ich trudnymi pytaniami o to, jak mogli w ogóle zdecydować się na pozwanie bohatera wojennego, zasłużonego weterana o kilka centymetrów ziemi przy płocie. W międzyczasie zwykli ludzie obecni w sali podchodzili jeden po drugim do Stanisława, przepraszając go szczerze za swoje wcześniejsze zachowanie, okazując mu szacunek i prosząc o wybaczenie. Młodzi prawnicy i aplikanci, którzy wcześniej śmiali się z niego tak bezlitośnie, teraz nie mogli spojrzeć mu prosto w oczy ze wstydu.
Mecenas Tomasz Wiśniewski, adwokat Stanisława, był wzruszony do głębokich łez. Jego pierwszy poważny przypadek w karierze kończył się nie tylko prawnym zwycięstwem, ale przede wszystkim przywróceniem sprawiedliwości historycznej i społecznej. Generał Zawadzki pozostał w sali, rozmawiając ze Stanisławem o czasach wojennych, o współczesnej armii, o obowiązkach wobec weteranów. Dla starego Stanisława to była chwila osobistego triumfu, ale nie egoistycznego. To był triumf prawdy nad kłamstwem, pamięci nad zapomnieniem, sprawiedliwości nad obojętnością systemu. Czuł, że jego długie życie pełne poświęceń w końcu zostało docenione i uhonorowane tak, jak na to zasługiwało. Rozdział 12. Przeprosiny. Kiedy sędzia Anna Nowak powróciła na salę po krótkiej naradzie, jej twarz wyrażała zarówno urzędową powagę, jak i osobisty żal za to, co się wydarzyło. Z drżącym głosem ogłosiła, że uniewinnia Stanisława Kowalskiego ze wszystkich postawionych mu zarzutów, stwierdzając jednoznacznie, że żądania strony przeciwnej były całkowicie bezpodstawne i nie znajdowały potwierdzenia w przedstawionych dowodach. Ale to nie był jeszcze koniec tej niezwykłej rozprawy. Sędzia wykonała gest bez precedensu w polskim sądownictwie. Publicznie, oficjalnie przeprosiła Stanisława w imieniu całego wymiaru sprawiedliwości za sposób, w jaki został potraktowany podczas postępowania. Jej głos drżał z emocji, gdy mówiła o moralnym obowiązku całego społeczeństwa wobec swoich bohaterów i weteranów. Następnie szczere przeprosiny złożył również mecenas Marek Kowalczyk, reprezentujący sąsiadów Stanisława. Jego wcześniejsza teatralna arogancja i pewność siebie ustąpiły miejsca głębokiemu zawstydzeniu i skrusze. Przyznał, że nie zbadał dokładnie tła sprawy przed pozwaniem tak zasłużonego człowieka. Młodzi prawnicy i aplikanci, którzy wcześniej kpili bezlitośnie z weterana, jeden po drugim podchodzili do niego z przeprosinami, niektórzy z łzami w oczach. Stanisław przyjmował wszystkie przeprosiny z godnością i klasą, bez cienia goryczy czy chęci odwetu w sercu. Na koniec przeprosiła również cała sala. Spontaniczne, długie brawa były wyrazem zbiorowego szacunku i skruchy za wcześniejsze zachowanie. Ten dzień stał się symbolem i lekcją dla całego społeczeństwa o tym, jak ważne jest pamiętanie o tych, którzy poświęcili